Uncle Longbeard, he revs it up, let's roll. Riding free across the dusty road. It's the motorcycle rider. Gimme, gimme, gimme that open road desire.
Dzień dobry wszystkim. No dobra, już dawno wstaliśmy, zatem jedziemy. Dokąd? Ano do wąwozu. Podobno nie jest duży. Ale wariat, zatem zobaczymy. A tak już całkiem poważnie, jedziemy do tego wąwozu, który nazywa się Manínska Tiesňava. Zaraz potem mamy zamiar zobaczyć trochę starych folkowych chałupek, a jeszcze później wbić się w niskie Tatry, bo akurat w niskich nigdy nie byłem, zatem do boju. Pogodę, jak widzicie, mamy super. Mam też super brudną kamerkę. Takie są skutki używania kamer 360. Na szczęście ma dwa obiektywy i ten tylny jest z reguły czysty. Tyle, że najciekawsze rzeczy są z reguły z przodu. A przed nami Manínska Tiesňava w pełnej okazałości. Znaczy, za nami trochę też. Ale mniej. No i to by było na tyle. Dobra, dziękujemy, jedziemy dalej. Dobra, żartowałem. Wyczyszczę kamerę i jeszcze tam wrócimy.
Ło, zobacz. I... Ale to ta kamerka moja tego nie obejmie, wiem. A ty nagrywasz? Nagrywam, ale... Już krzak, wiesz tam.
Dokładnie, same krzaki dookoła. Ale spokojnie, to była ślepa droga i już wracamy do wąwozu. Piękny wąwóz, naprawdę. Tylko strasznie krótki, ale mimo wszystko zdecydowanie warty odwiedzenia. Ale tylko wtedy, kiedy jesteście akurat w pobliżu. Bo jeśli miałbym szczerze mówiąc robić trasę specjalnie do tego miejsca, to mógłbym być trochę rozczarowany. Aczkolwiek niedaleko... No dobra, może nie super blisko jednak, ale w granicach jednej godziny jazdy jest kolejna fajna miejscówka, do której właśnie zmierzamy.
Muszę przyznać, że droga tutaj, choć niespektakularna, jest naprawdę bardzo przyjemna, a my już dojechaliśmy do kolejnego celu naszej dzisiejszej podróży. Jak często mieliście okazję pojeździć po skansenie? I to całkiem sporym. No w tak pięknym miejscu oczywiście nie mogło zabraknąć fotki, ale chcieliśmy tu zatrzymać się na dłużej.
Tu jest zakaz. A tu?
A to nie było całkiem proste. My natomiast chcieliśmy w końcu zjeść jakiś lunch, no bo śniadania z rana niestety się nie udało. Po ostatniej rundzie po wiosce jednak doszliśmy do wniosku, że wracamy na jej początek, bo tam bankowo była restauracja.
O, to wyprażany syr, brynzowe haluszki i obywatel, który to spożywa. I kofola. I jest bardzo dobrze. A tu jest chata wuja Toma, chata wuja Zdenka.
Bo jesteśmy w jak to się nazywa? Čičmany.
Tak, to są Čičmany.
I Čičmany, powiem wam całkiem szczerze, są absolutnie przepięknym, przefantastycznym, otwartym skansenem. Naprawdę warto tam pojechać. Natomiast po wydostaniu się z Čičman warto też odnaleźć nową, lepszą drogę. Jak wam się podoba? Nam ta droga spodobała się tak bardzo, że specjalnie zjechaliśmy z drogi głównej.
No i tak się robi filmy. Tylko nagrałeś mój motor od strony niewydechu. No trudno. Ale w tamtą stronę jak szedł, to z wydechami. Chyba ten, zanurzyłem trochę, no na pewno. Ramę.
No i tak, niestety, smutna wiadomość jest taka, że to była tylko ustawka. Ot z drogi zauważyliśmy ten brud i stwierdziliśmy, że fajnie byłoby coś tu nagrać. Natomiast tak poza tym, to mieliśmy zaplanowany kolejny punkt, do którego trzeba dojechać asfaltem.
I nie, to nie jest ten punkt. Ten punkt to jest... Właściwie nie wiem, co to jest. Takie jakby, no, coś tandetne, ale ciekawe, więc się zatrzymaliśmy.
Proszę bardzo. Oto pan, który łamie wszystkie przepisy. Parkuje pod bramą cudzą. O, a to jestem ja. I idę tam.
To pan, który zaparkował na zakazie nie tylko postoju, zatrzymywania się, ale również zakazie ruchu. Proszę bardzo, tam jest zakaz ruchu, tam jest motor tego pana, tam idzie ten pan.
I już dzwonimy do prokuratury. O, ekspres jedzie, patrz!
Piękny, folklorystyczny traktorek Ciufajka.
<laughs> Dwójka dzieci była i pani z tyłu. Za dużo to się nie uda zobaczyć, szczerze.
Ale kto wie, może jednak? Oto cel naszej podróży. Zamek w Bojnicach.
Chociaż trochę się uda. Zamek jest bardziej okazały niż to, co widzę. Ale to nic.
No dobra, zamek wydaje się ładny, zatem jedziemy zobaczyć, czy da się gdzieś pod niego dojechać. No i niestety, jak to zwykle bywa, trzeba by zostawić motocykle bez opieki, a następnie cufus zwiedzać jak każdy normalny turysta. Słabe to. My jednak mieliśmy lepszy plan i nie niezwiązany z bocianami.
Pierwszy. Chłopaki tutaj. Siema. Stefan! Co tam u ciebie? Rycho! No. Dobrze jest, nie? A teraz Los Zamkos. Gdzie jest dobry widok? O. Zrobiłem ci wycieczkę na zamek. <laughs> Za darmo? Takie są najlepsze. No. I wiesz, że ja jeszcze sfilmuję, czy tam ktoś łazi. Bez biletu. No.
Nie, ale też gówno widać. Tak po prawdzie.
No niestety, nasz plan darmowej wycieczki na zamek okazał się jednak dość słaby. Natomiast tak całkiem szczerze, tego dnia mieliśmy niezły upał, ponad 30 stopni i ostatnim, co chcieliśmy robić, to zostawianie motocykli na parkingu i chodzenie na piechotę w ciuchach motocyklowych. A poza tym mieliśmy jeszcze jeden cel na ten dzień. Zatem nie marnujmy już czasu i jedziemy dalej. A to, jak to nazwał nasz kolega Matt, pierdolone komusze bloki pośrodku pięknych gór. To też w sumie nie lepsze. A miejscowości tutaj... No powiedzmy, że mają swój urok.
Pan pozwoli, wywiadu chciałem od pana. Jak się pan, szanowny, czujesz na tych światłach? Nie za długo pan czeka na zielone? O, jaka sztuczka!
Jednakowoż poza światłami i blokami było tu raczej przepięknie. A do tego doskonały asfalt.
Zakrać! Tak, to jak będzie wolne po prawej, to trzeba zatrzymać. Chyba że będzie wolne po lewej.
No i tu stoimy. Ja jestem tu. Tam jest ten pan. Tu jest taki piękny budynek. Ale tam jest górka. A na górce la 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 la, jedziemy na górkę. Zebrzydowska. Chyba nie ta, ale to nic.
Bardzo ładnie. Taki. Jakiś chuj chodzi po szyi. <laughs> Dobra, zepsuł mi całe ujęcie. Ale tak, poza tym było ładnie. A w ogóle tu są takie górki i piękna droga dookoła.
No i tak, filmowałem kalwarię, do której mieliśmy zamiar dojechać, ale też się nie dało do niej podjechać, a w międzyczasie ugryzło mnie jakieś zwierzątko i to w skrócie by było na tyle. Jedziemy dalej. A teraz, moi drodzy parafianie, wjeżdżamy do samego centrum Bańskiej Bystrzycy. Szczerze mówiąc, jest tutaj naprawdę pięknie. Ale gdybyśmy skręcili w prawo zamiast w lewo, tam było jeszcze piękniej. No nic, trzeba będzie kiedyś wrócić. A poza tym w Bańskiej Bystrzycy był znakomity salon, taki multibrandowy, Triumpha, Harley'a, BMW, ale ten motor był tam najfajniejszy. Powiedzmy. A przy okazji serdecznie pozdrawiamy obsługę. A jeśli ktoś z was ma zamiar zapytać, po co my tam w ogóle byliśmy? Ano przekonywałem Pawła, że jego kask jest taki dość mocno wątpliwy i żeby sobie kupił nowy. On jednak doszedł do wniosku, że jego kask jest najlepszy na świecie i nie ma najmniejszego zamiaru go na nic wymieniać. Zatem cóż, zebraliśmy się w drogę i jedziemy już teraz do naszego noclegu, który to, według wszystkich znaków na niebie i ziemi, powinien być raczej w ciekawym miejscu. Ale na razie pewne jest jedynie to, że droga do niego jest arcyciekawa. Ale co jeszcze jest tutaj pewne, że młode słowackie dziewczęta oglądają się za motocyklami. No bo przecież nie za starymi prykami. Zatem jeśli jesteście młodymi motocyklistami i chcecie znaleźć miejsce, gdzie kobiety będą oglądały się za waszym motorem, Słowacja jest dla was stworzona.
A my już wcinamy szaszłyki i popijamy najlepszym piwem, czyli Złotym Bażantem. Tu nasz skromny pokoik, ale poza tym pokoikiem było tu naprawdę, naprawdę ładnie. A od lokalnego, drobnego pijaczka dowiedzieliśmy się, gdzie mamy jechać jutro. W ślepą drogę, bez powrotu. I tam właśnie się udamy. Na razie, cześć!